Cześć! Na tym filmiku pokażę Ci, jak wykonać frotkę do włosów. Frotka została wykonana z włóczki szelinowej. W opisie odcinka dam znać, jaka to włóczka i gdzie możesz ją kupić. I tak, do wykonania frotki będziesz potrzebować takiej zwykłej gumki. Możesz ją kupić na przykład w Pepco oraz włóczkę. Wybrałam taką włóczkę w kolorze zieleni. Tą włóczkę przerabiam szydełkiem 4,5. Jest to włóczka, która w 100 gramach ma 120 metrów. Na początku musimy wykonać oczko łańcuszka. Ja robię to tak, że biorę tutaj te dwa palce, wskazujący i środkowy, przekładam włóczką, przytrzymuję kciukiem koniec, oplątuję, rozszerzam palce, robię taki X, przechodzę pod pierwszą nitką, podbieram drugą, łapię za koniec włóczki, zabezpieczam go, przeciągam i teraz tak, biorę gumkę, wbijam się szydełkiem w środek gumki, podbieram włóczkę, robią się dwie pętelki, podbieram i przeciągam włóczkę. Tutaj został mi koniec, ja po prostu będę chowała go, przerabiając też również przez niego, a nie tylko przez gumkę. Jeszcze raz. Wbijam się szydełkiem, przechodzę przez środek, podbieram włóczkę, przeciągam, mam dwie pętelki, narzucam włóczkę i przeciągam. I jeszcze raz. Staram się robić tak dosyć ciasno, żeby nie było prześwitu, bo jest to ciemna gumka, a jaśniejsza włóczka. Wrócę do Ciebie, jak już przerobię dookoła całą gumkę. Należy to zrobić w taki sposób, żeby nie było widać prześwitów. Jestem z powrotem, przerobiłam właśnie do końca całe okrążenie. Zobacz, u mnie nie widać tej czarnej gumki. Na sam koniec łączymy pierwsze i ostatnie oczko oczkiem ścisłym. Zobacz. Następnie wykonujemy dwa oczka łańcuszka, narzucamy włóczkę, wbijamy się w oczko, z którego wychodzą oczka łańcuszka i robimy słupek. I dorabiamy w to samo oczko jeszcze jeden słupek. W każdym z oczek należy wykonać po 3 słupki i przechodzimy dalej. Jeżeli nie wiesz, jak wykonać słupki, tutaj w prawym górnym rogu pokaże się filmik, na którym tłumaczę, jak to zrobić.
Tutaj ta włóczka zaczyna już się falować. Ja wrócę do Ciebie przed ostatnim oczku. Została mi jedna pętelka do przerobienia. I tak robię ostatni raz 3 półsłupki w jednym. Przepraszam, 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Oj, trzy. I teraz na sam koniec łączymy pierwszą pętelkę z ostatnią oczkiem ścisłym. Zobacz. O. Obcinamy włóczkę, zostawiając taki troszkę dłuższy kawałek. I gumeczka już jest prawie gotowa. Wystarczy tylko zabezpieczyć i schować włóczkę przed pruciem. Ale zobacz, wyszła ona podobnie jak ta, bardzo falbaniasta, ponieważ wykonałam 3 słupki w jednym oczku. Jeżeli Ty wolałabyś, żeby te falbanki nie były aż takie gęste, to wystarczy, jak wykonasz dwa półsłupki, przepraszam, dwa słupki w jedno oczko. Przejdę teraz do zabezpieczenia. Do tego potrzebna jest mi igła. I zobacz, teraz tak, wbijam się tutaj, następne oczko, przeciągam, ale nie do końca. Zostawiam taką pętelkę i przechodzę. I robię taki supełek. Tego supełka w tej włóczce nie będzie widać. I teraz tak, wbijam się tutaj. O. Nie naciągam bardzo, żeby tu się tak nie zbiegło, tylko tak wyprostowuję to. I teraz będę maskowała tą włóczkę, przechodząc tak co parę, o, co chwilkę, tutaj u podstawy. Można zrobić taki, to znowu taki supełek. O. I kiedy uznam, że już włóczka jest wystarczająco schowana, obcinam. Nasza frotka jest już gotowa. Będzie mi strasznie miło, jeżeli dasz znać w komentarzach, jak podobał Ci się ten filmik. Zapraszam Cię też do dołączenia do mojej facebookowej grupy AmiTulki Dziergajmy Wspólnie. Podlinkuję ją w opisie odcinka. Czekam tam na zdjęcia Waszych gotowych gumeczek. Ściskam Was serdecznie. Pa!